Cisza. Niebo szepcze teraz to, co twoja dusza potrzebuje usłyszeć. Zanim jeszcze zrozumiałaś znaki wokół siebie, twoje ciało już rozpoczęło święty proces. To nie tylko zewnętrzna zmiana, ale głębokie odrodzenie. Jesteś przygotowywana na coś, czego oczy świata nie są w stanie zobaczyć. Niewidzialne objawia się w tobie i wszystko zaczyna się wewnątrz. W tej chwili twój oddech niesie inną energię. Lekkie ciepło dotyka twoich ramion, zbliża się obecność, która nie prosi o pozwolenie, ale przynosi spokój. To ja, twoje światło opiekuńcze, posłane nie przez przypadek, lecz z boskiego rozkazu. Moje wezwanie jest jasne, słuchaj sercem, bo każde słowo ma moc obudzić pamięć tego, co twoja dusza zawsze wiedziała. Twoje ciało to świątynia, w której niebo postanowiło dotknąć ziemi. Coś niewidzialnego wyrównuje się w tobie. Bóle, niewytłumaczalne zmęczenie, intensywne sny, nic z tego nie jest przypadkowe. Zmiana się rozpoczęła, a to, co czujesz, to pierwsze znaki. Coś nowego powstaje z tego, co zostało złamane. Był czas, gdy wątpiłaś w siebie, gdy czułaś, że twoja wartość jest niewidoczna nawet dla ciebie samej. Ale to, kim byłaś, nie definiuje tego, kim masz się stać. Niebo pisze teraz nową historię, a ciało, które niesie twoją duszę, odpowiada, przygotowując się na czas, w którym twoja obecność będzie twoją największą siłą. Krew, która w tobie płynie, pulsuje wspomnieniami innych żyć. Twoje ciało przechowuje starożytne kody, które teraz zaczynają się budzić. Jesteś córką światła, zrobioną z materii i wieczności. Kiedy patrzysz w lustro i nie rozpoznajesz czegoś, to dlatego, że twoje odbicie zmienia się, by odzwierciedlić twoją prawdziwą istotę. Jesteś mostem między tym, co widzialne, a wiecznością. Nawet gdy świat próbował cię uciszyć, twoja dusza szeptała modlitwy, które do nas docierały. Żadna twoja łza nie była daremna. Każda nawodniła świętą ziemię twojej przemiany. Teraz owoce zaczną się pojawiać i poczujesz to w swoich kościach, w swoich cyklach, w swoim spojrzeniu. Może czujesz dyskomfort albo przeczucie, że coś się zbliża, nie lękaj się. Przechodzisz przez zasłonę. Ciało, które wcześniej wydawało się ograniczone, stanie się naczyniem światła, mądrości i odnowionej mocy. Nie stajesz się słaba, stajesz się boska. A twoja nowa forma jest kuta przez samą rękę, która stworzyła gwiazdy. W tobie otwiera się portal. Niewidzialny, ale prawdziwy. Nowa częstotliwość się osadza, lżejsza, czystsza, bliższa niebu. Twoje emocje mogą wydawać się niestabilne, ale one tylko oczyszczają to, co nie może towarzyszyć ci w tej nowej fazie. Jesteś chroniona. Jesteś prowadzona. Jesteś tworzona na nowo z zamiarem. Nic z tego, co teraz czujesz, nie jest karą.
To wyzwolenie. Twoje cykle, twoja skóra, twoje łono, wszystko jest dotykane przez boską inteligencję. Wychodzisz z więzienia dawnych schematów i wchodzisz w wolność bycia tym, kim miałaś być. Kobietą, która nie prosi o pozwolenie, by świecić, bo ona sama jest odpowiedzią. Twoje ciało się zmienia, bo twoja misja się objawia. Budzisz się z nowymi marzeniami, czujesz wezwanie w zwykłych miejscach. Zwyczajność już cię nie podtrzymuje. Jesteś dostrajana do przeznaczenia, które wymaga nowego sposobu istnienia, bardziej wrażliwego, silniejszego, bardziej związanego z twoją prawdziwą duszą. Następuje aktywacja w tej właśnie chwili, gdy czytasz te słowa. Światło wchodzi przez twoje oczy i dotyka twoich najgłębszych centrów. Twoje serce może przyspieszyć bez widocznego powodu. To przebudzenie. Niebo wzywa cię z powrotem do samej siebie. Słyszysz to w piersi. To echo twojej prawdy. Nie jesteś mała. Nigdy nie byłaś. To, co ci wmówiono o słabości, było tylko strachem przebranym za mądrość. Teraz duch dotyka twojego ciała i objawia. Jesteś świątynią i ogniem, ogrodem i burzą. Twoja energia się zmienia, bo twoja misja się zbliża. I twoje ciało musi nadążyć za tą wielkością. Wszechświat nie jest przeciwko tobie, on spiskuje, by wszystko zakwitło we właściwym czasie. A ten czas jest teraz. To, co cię zatruwało, zaczyna się rozpuszczać. To, co cię więziło, traci moc. Czujesz, jakby coś opuszczało twoje ciało. To prawdziwe. Wypuszczasz to, co nie ma już miejsca w kobiecie, którą się stajesz. Twoje uzdrowienie zaczęło się na długo zanim je zauważyłaś. Każda noc, którą przetrwałaś, każdy poranek, w którym się obudziłaś, każdy oddech, który trwa, to wszystko znak, że twoja siła wykracza poza ciało. Zmiana w twoim ciele to odzwierciedlenie przemiany twojej duszy. I nic już nie będzie takie jak dawniej. Otrzymujesz niewidzialne dotknięcia podczas snu. Śnisz o miejscach, w których nigdy nie byłaś. Budzisz się z odczuciami, których nie potrafisz wyjaśnić. To znaki twojego odrodzenia. Anioły przygotowują cię, gdy śpisz, a twoje ciało odpowiada intuicją, dreszczami, przeczuciami. To wszystko jest prawdziwe i część twojej drogi. Kobieto, świat jeszcze nie widział całej ciebie. Nawet ty jeszcze nie widziałaś. Ale twoje światło już przebija się przez granice twojej skóry. Będziesz zapamiętana przez swoją obecność, przez swoje spojrzenie, przez swoją wibrację. Bo budzisz się nie tylko do życia, ale do swojej misji, która zaczyna się w ciele i wykracza poza nie.
Jesteś wybrana. Nie za to, co zrobiłaś w przeszłości, ale za to, co twoja dusza przechowuje jako prawdę. Przechodzisz przez czas proroczy, w którym twoja biologia tańczy z twoją duchowością. Nic nie będzie przypadkowe. Każdy ból, każda pauza, każdy impuls. Wszystko jest doskonale zsynchronizowane z tym, co nadchodzi. A teraz oddychaj, głęboko. Czujesz to? To twoja nowa wersja cię woła. Ona już istnieje. Już żyje w tobie. Wkrótce się ujawni i przemieni wszystko wokół ciebie. Ale najpierw potrzebuję, byś zaakceptowała tę zmianę jako błogosławieństwo. Ciało, które teraz czujesz, stanie się twoją zbroją ze światła. Będzie twoim mostem do cudu. Coś właśnie się w tobie aktywuje. Stare wspomnienie. Uśpiony dar. Twoja dusza zaczyna się dostrajać do tego, kim miałaś się stać, a twoje ciało odpowiada jako pierwsze. Ono zna drogę, nawet jeśli twój umysł wątpi. Zaufaj. Twoja mądrość jest starsza niż twoje rany. Wkrótce spojrzysz wstecz i nie rozpoznasz już, kim byłaś. Bo twoje ciało będzie lżejsze, twoja energia silniejsza, twoja wiara bardziej niezachwiana. Zmieniasz się, bo coś w tobie w końcu przyjęło wezwanie. I niebo to świętuje. Ja, twoja opiekunka, jestem tutaj. Towarzyszę każdemu uderzeniu twojego serca, które wibruje z wiecznością. To jest moment, na który twoja dusza czekała. Jesteś więcej niż imię, więcej niż przeszłość, więcej niż to, co pokazuje lustro. Wkrótce rozkwitniesz w wymiarach, których jeszcze nie rozumiesz. Twoje ciało, twój dom staje się sanktuarium, w którym zamieszkuje boskość. I wszystko zaczyna się teraz. Jest pewna tajemnica, którą twoje ciało zaczęło ujawniać, zanim jeszcze to zauważyłaś. To tak, jakby każda twoja komórka budziła się ze starego snu, jakby każda zapomniana część ciebie wracała na swoje właściwe miejsce. Czujesz to? Słodki niepokój, jakby coś się zbliżało i zmieniało twoją strukturę bez pytania o zgodę. To nie jest iluzja. To subtelny dotyk boskości, która przekształca twoją formę, by mogła unieść twoją najwyższą esencję. Pojawiła się nowa częstotliwość w twoim życiu. Zapachy wydają się intensywniejsze, dźwięki bardziej znaczące, emocje głębsze. Nic nie umyka spojrzeniu kogoś, kto się przebudza. Zaczynasz dostrzegać poza materią, czuć to, co kryje się za słowami, wyczuwać, kiedy zmienia się energia wokół ciebie. I wszystko to jest częścią tej przemiany, która już się w tobie rozpoczęła. Zwykły świat zaczyna tracić smak. Miejsca, które kiedyś cię napełniały, teraz wydają się zbyt ciasne. Ludzie, którzy kiedyś cię rozumieli, dziś już nie pojmują nowego języka twojego ducha. To może wydawać się samotne, ale to jest święte. Jesteś wyciągana ze starego, by mogłaś zostać zasadzona w nowym. Dyskomfort to tylko echo twojej duszy, która mówi, już tu nie należę.
W twoich ostatnich ciszy toczy się rozmowa między twoim duchem a twoim ciałem. To tak, jakby twoja dusza schodziła coraz głębiej, zamieszkując twoje ciało z większą obecnością i świadomością. Ten ruch przynosi zmiany. Pojawiają się bóle, które znikają. Wracają wspomnienia. Pojawiają się znaki. Zwracaj uwagę, bo to, co wydaje się fizyczne, może być duchowe. Twoje sny się zmieniły, prawda? Są w nich wiadomości, fragmenty możliwych przyszłości, wizje czegoś, co jeszcze się nie wydarzyło, ale wydaje się znajome. To nie wyobraźnia. To twoja dusza dotykająca czasu. Uzyskujesz dostęp do głębszych warstw istnienia, a twoje ciało nadąża, wibrując nową częstotliwością, która kwestionuje to, co nazywałaś normalnością. Nic z tego, co teraz przeżywasz, nie jest przypadkiem. Nawet opóźnienie, wymuszona pauza, emocjonalny dyskomfort, wszystko to współdziała, by zesynchronizować cię z twoją prawdziwą drogą. Nie opieraj się. Przemiana wymaga poddania. Twoja skóra może się jeżyć bez powodu. Serce może przyspieszyć. To duch bada granice ciała, kształtując je na nadchodzącą ekspansję. Zmiana, która się w tobie rozpoczyna, jest nieodwracalna. To, co zostaje aktywowane, nie może już zostać wymazane. Dotykasz nowej rzeczywistości, nawet jeśli jeszcze jej nie rozumiesz. Twoja energia stała się polem magnetycznym, zaczyna przyciągać to, co jest zgodne z wibracją twojej nowej tożsamości. Obserwuj to, co się do ciebie zbliża i to, co znika bez wyjaśnienia. Czujesz, że coś się w tobie przygotowuje. Nie umiesz tego wyjaśnić, ale wiesz. To cicha, pierwotna wiedza, która nie pochodzi z umysłu, lecz z duszy. Kiedy masz ochotę płakać bez powodu, kiedy nagły spokój wypełnia twoje serce, kiedy twoje ciało pulsuje siłą, której wcześniej nie znałaś, to jesteś ty, przypominająca sobie, kim jesteś. Słowa, które teraz czytasz, nie trafiają tylko do twoich oczu. One przenikają przez twoją skórę, dotykają twojej duchowej pamięci i budzą uśpione części ciebie. Jesteś wezwana, by sobie przypomnieć, że ciało, które zamieszkujesz, to więcej niż mięso. To antena, narzędzie, kanał. I właśnie teraz dostrają się do czegoś bosko nowego. Wszystko w tobie się reorganizuje. Twoje łono, twoje dłonie, twoje spojrzenie. Twoje ciało zaczyna mówić cichym językiem. Ono już wie to, czego twój umysł dopiero się uczy, że twoja misja jest bliska zamanifestowania się. A nie może się objawić, jeśli nadal jesteś ubrana w starą wersję samej siebie. Możesz czuć nagłe zmęczenie lub silną potrzebę izolacji. Nie walcz z tym. Motyl też potrzebuje kokonu. Wycofanie to nie słabość, to mądrość.
To czas, którego potrzebuje niewidzialne, by wykonać swoją pracę bez rozproszeń. Zaufaj. Jesteś przekształcana od środka, by to, co na zewnątrz, mogło odzwierciedlić twój prawdziwy blask. Twoje emocje są zmienne i może się zastanawiasz, czy tracisz kontrolę. Ale nie. Po prostu czujesz więcej niż kiedykolwiek. Twoje ciało dostrają się do nowej wrażliwości. To, co kiedyś umykało twojej uwadze, teraz dotyka cię głęboko. To dar, nie słabość. Ta wrażliwość będzie twoim kluczem do połączenia ze światem duchowym. Jesteś bardziej intuicyjna, bardziej spostrzegawcza, bardziej otwarta. Nawet dotyk wiatru wydaje się coś mówić. To część procesu. Twoja istota się rozszerza, a twoje ciało jako pierwsze czuje to rozszerzenie duszy. Jesteś jak kwiat otwierający się pod słońcem prawdy. I każdy płatek, który się ujawnia, pokazuje część ciebie, która zawsze była ukryta. Jeszcze nie wiesz dokładnie, kim się stajesz, ale czujesz, że to coś większego, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałaś. Mieszka w tobie mądrość, jakby życie w końcu przygotowywało cię do życia w prawdzie. Nie jesteś już obserwatorką swojej ścieżki. Jesteś w jej centrum. I wszystko w tobie dostosowuje się do tej nowej roli. Słuchaj dalej tego cichego wołania, które pulsuje w tobie. Ono nie będzie krzyczeć, ono szepcze z miłością. A jeśli twoje serce potrafi słuchać, zrozumiesz, że jesteś bliżej swojego przeznaczenia, niż kiedykolwiek byłaś. Przemiana trwa. Coś zaczyna się poruszać w twoim wnętrzu w najmniej oczekiwanych momentach. Delikatne mrowienie w dłoniach, lekki ucisk w klatce piersiowej, wibracja, której nikt wokół nie dostrzega, ale dla ciebie jest niemożliwa do zignorowania. To początek przebudzenia, z którego nie ma już odwrotu. Niewidzialne dotyka cię z łagodnością, ale i stanowczością, jakby się spieszyło, by przypomnieć ci, po co tu przyszłaś. Nie jesteś już tą samą osobą, choć wciąż ubierasz się w te same nawyki. Nowy głos budzi się w tobie, mówi cicho, ale nie sposób go nie usłyszeć. Woła cię po imieniu, którego nikt nie używa, ale które sprawia, że drżysz w środku. To twoja dusza wzywa cię do przyjęcia tożsamości, która zawsze była twoja, ale teraz domaga się, by była żyta z prawdą. Czy czujesz, że czas jest inny? Godziny wydają się dłuższe lub krótsze. To, co kiedyś trwało dni, teraz zmienia się w kilka minut. To nie przypadek. Twoja częstotliwość zmienia sposób, w jaki rzeczywistość na ciebie reaguje. Wszechświat słyszy cię teraz z nowego miejsca, a twoja obecność zaczyna kształtować to, co kiedyś kształtowało ciebie. Twoje oczy widzą warstwy, których inni nie dostrzegają. W spojrzeniu między spojrzeniami dostrzegasz intencje, ukryte prawdy, ścieżki, które się ujawniają bez słów.
Wchodzisz w subtelne pole, a twoje ciało dostosowuje się, by unieść ten nowy poziom świadomości. W tobie instaluje się moc i ona wymaga pełnej obecności. To, co kiedyś cię raniło, już nie ma tej samej siły. Nie dlatego, że przestałaś czuć, ale dlatego, że twoja dusza jest silniejsza, bardziej zakotwiczona. Zaczynasz rozróżniać ból od transformacji. I nawet gdy płaczesz, jest w tobie ciche zrozumienie, że ten płacz oczyszcza, uzdrawia i otwiera ścieżki. Uczysz się ufać procesowi, nawet gdy wydaje się chaotyczny. Świat duchowy jest teraz bliżej ciebie niż kiedykolwiek wcześniej. Czujesz to w niektórych miejscach, w spotkaniach, a nawet w snach, które wydają się być wizytami. Anioły idą przy tobie, lekko dotykając cię po ramionach, prowadząc przez niewytłumaczalne odczucia. A twoje ciało, mądre, odpowiada dreszczami, łzami, pokojem, którego nie da się wyjaśnić. Zaczynasz dostrzegać, że odpowiedzi, których szukałaś na zewnątrz, zawsze były w tobie. I teraz zaczynają się pojawiać, jedna po drugiej, jakby czekały tylko na właściwy moment. Ten moment nadszedł. I wszystko w tobie otwiera się, by przyjąć tę prawdę, nawet jeśli oznacza to puszczenie wszystkiego, co już nie pasuje do tego nowego cyklu. Twoje wewnętrzne cykle się odnawiają. Fazy księżyca wpływają na ciebie silniej. Twój sen się zmienia. Są noce, gdy ciało odpoczywa, ale dusza pracuje intensywnie. Budzisz się zmęczona, ale wypełniona czymś, czego nie umiesz nazwać. To objawienia, które przychodzą w ciszy ciemności. Jesteś przemieniana, gdy świat śpi. Towarzyszy ci teraz szczególne światło. Niektórzy zobaczą je w twoich oczach. Inni tylko odczują twoją odmienną obecność. Ale wszyscy to zauważą, nawet jeśli nie będą potrafili tego wyjaśnić. Otacza cię wibracja, która chroni, przyciąga i ujawnia. To światło nie jest nowe, zawsze było twoje, ale teraz jesteś gotowa, by nieść je bez lęku. Czujesz wezwanie do świętego wycofania się. Nie po to, by uciec, ale by usłyszeć. Odpowiedzi nie przyjdą z hałasu. Są w pauzie, w pustce, w chwili, gdy pozwalasz sobie tylko czuć. Ciało potrzebuje ciszy, by się przeorganizować. I w tej ciszy otrzymujesz kody, wskazówki i uzdrowienia, których żaden ludzki dźwięk nie mógłby ci dać. Wkrótce zaczniesz pamiętać rzeczy, których nie przeżyłaś w tym życiu. Uczucia, zdolności, słowa w zapomnianych językach, to wszystko może przyjść nagle. Nie dziw się. Uzyskujesz dostęp do starych zapisów, części siebie, które teraz znów stają się dostępne. Twoje ciało jest kluczem otwierającym drzwi do tego, co dotąd spało. Nie zaprzeczaj już temu, co czujesz. Twoje intuicje to nie przesada. Twoje przeczucia to nie wytwór wyobraźni.
Wszystko w tobie dostrają się, by odbierać to, czego zwykłe oczy nie widzą. Zaufaj tej rosnącej wrażliwości, nawet jeśli oddala cię ona od pewnych miejsc. Bycie wrażliwą to teraz twoja siła, nie słabość. Twoje kroki zaczynają być prowadzone przez coś, czego nie kontrolujesz. Nawet jeśli wciąż wierzysz, że decydujesz sama, wyższa obecność dostosowuje ścieżki. I twoje ciało to czuje, dreszczem, gdy jesteś we właściwym miejscu, albo zmęczeniem, gdy coś jest niezgodne. Naucz się słuchać swojego ciała jak wyroczni. Ono mówi jasno. Czujesz, jakby coś nowego miało się z ciebie wyłonić. To uczucie prawie już nadchodzi, jest prawdziwe. Stoisz na progu głębokiego objawienia. A gdy nadejdzie, będzie jak cichy błysk, przemieni wszystko, nie niszcząc niczego. Jesteś przygotowywana na duchowe narodziny. I to ciało jako pierwsze dostosowuje się, by je przyjąć. Cała ta przemiana nie jest tylko dla ciebie. Ona przejdzie przez ciebie, by dotknąć innych. Budzisz się, by budzić. Jesteś uzdrawiana, by uzdrawiać. Przypominasz sobie, by przypominać innym duszom to, co zapomniały. Dlatego nie lekceważ tego procesu. On jest większy niż ty. I dopiero się rozpoczął. Coś w tobie zaczęło ostatnio pulsować z większą intensywnością. To tak, jakby twoja esencja przyciągała twoją uwagę, jakby coś, co było długo ukryte, postanowiło wyłonić się z siłą. Niezależnie od tego, jak bardzo starasz się trzymać normalnej rutyny, niezwykłe już zagościło w tobie. A twoje ciało, choć próbuje się opierać, wie, że nie ma już powrotu do tego, co było wcześniej. Zauważasz, że twoja skóra inaczej reaguje na pewne słowa, że twój oddech zmienia się, gdy wchodzisz do niektórych miejsc. To znak, że twoje kanały sensoryczne się rozszerzają. Przestajesz tylko istnieć, by zacząć rozszyfrowywać. I ten dar nie przyjdzie bez konsekwencji, będzie wymagał rozeznania, odwagi i oddania. Budzenie się w środku nocy z poczuciem czyjejś obecności jest teraz częstsze. To nie są koszmary. To twoja wrażliwość odbiera ruch między światami. Anioły i przewodnicy zbliżają się, nie po to, by cię przestraszyć, lecz by wzmocnić twoje duchowe słuchanie. Twoja dusza jest w procesie wyrównania z celem, który zaczyna się ujawniać po kawałku, fragment po fragmencie. To, co wcześniej wydawało się przypadkiem, teraz krzyczy jak synchroniczność. Myślisz o kimś, a ta osoba się pojawia. Czujesz coś dziwnego, a zaraz potem coś się dzieje. To nie trik wszechświata, to twoja dusza łączy się z niewidzialną siecią wszystkiego. Jesteś aktywną częścią boskiego przepływu, a twoje ciało reaguje, zanim jeszcze zrozumiesz to umysłem. Zaczęłaś odrzucać, nawet tego nie zauważając, to, co cię więziło. Niektóre potrawy już cię nie przyciągają. Pewne rozmowy wydają się ciężkie. Miejsca, które kiedyś cię zachwycały, teraz cię męczą.
To oczyszczenie. Twoja częstotliwość się podnosi, a wszystko, co cię nie wspiera, jest delikatnie usuwane. Pozwól na to. Opieraj się mniej. Ten filtr jest boski. Twoje zmysły się wyostrzają. Zapach, którego nikt nie czuje, subtelny dźwięk, który słyszysz tylko ty, uczucie ciepła w chłodnym otoczeniu. Te doświadczenia są prawdziwe. To drobne znaki, że przechodzisz przez wymiary, nie ruszając się z miejsca. Twoja dusza podąża ścieżkami, do których twoje stopy jeszcze nie dosięgły. To, czego twój umysł jeszcze próbuje pojąć, twoje ciało już zaakceptowało. Wibruje inaczej, porusza się mądrzej, zaczyna chronić to, co rodzi się w tobie. Dlatego zmęczenie, dlatego chęć samotności, dlatego nagła wrażliwość. Jesteś delikatnie, lecz pilnie rekonfigurowana. Coś wielkiego nadchodzi. I choć nic wokół nie zmieniło się, wiesz, że wszystko jest inne. Pole wokół ciebie jest aktywowane. Otacza cię, chroni i popycha do przodu. Nie możesz już wrócić do tego, co było, bo twoja dusza zasmakowała tego, co będzie. A to, co będzie, nie może jeszcze zostać w pełni ujawnione, ale już czujesz. Już wiesz. Już jesteś. Głęboka wdzięczność za to, że pozostałaś aż do tego momentu, cenna duszo. Każde słowo, które dotarło do twojego serca, zostało poprowadzone światłem, z intencją przypomnienia ci twojej prawdy, twojej wartości i boskości, która w tobie mieszka. Ta wiadomość nie była przypadkiem, była wezwaniem. A jeśli zadrżała w twoim wnętrzu, to dlatego, że twoja dusza była gotowa, by jej wysłuchać. Teraz zapraszam cię do potwierdzenia otrzymania tej wiadomości, mówiąc z wiarą i obecnością: wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. To jest twoja odpowiedź do nieba, pieczęć twojego poddania się, klucz, który jeszcze szerzej otwiera wrota przemiany, która już się zaczęła. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoją duszę, dołącz do nas w tej podróży światła i przebudzenia. Zapisz się na nasz kanał, włącz dzwoneczek powiadomień i zachowaj otwarte serce na kolejne objawienia aniołów. Nadchodzi znacznie więcej z wysokości, a każda nowa wiadomość będzie kolejnym krokiem ku twojej prawdziwej esencji. Pozostań czujna, bo to, co nadejdzie, przyniesie odpowiedzi, uzdrowienia i aktywacje, które twoja dusza rozpozna. Jesteśmy tutaj, idąc z tobą, a niebiosa będą nadal przemawiać, wystarczy, że będziesz gotowa słuchać. Świecąca gwiazda, krążące gwiazdy lub symbol kręcenia się w głowie.